Ewa Minge, pięćdziesiąt dwa litry, pochwaliła się w mediach społecznościowych zdjęciem z czasów licealnych. Mogłam gnieść orzechy pośladkami, napisała. Takiej jej jeszcze nie widzieliśmy. Projektantka w wielu wywiadach podkreśla, że nigdy nie poszła pod nóż. Zmiany w jej wyglądzie to nie wynik operacji plastycznych, a wrodzonego niedorozwoju wątroby. Są okresy, kiedy na twarzy pojawia się opuchlizna, zbiera limfa. Gwiazda żyje z tym od urodzenia. Jak mówi, wyśmiewana była już w czasach licealnych. Czuła się zaszczuta i bezsilna. Na jej profilu właśnie pojawiło się zdjęcie zrobione wiele lat temu, gdy była młodą dziewczyną i miała przed sobą karierę w świecie mody. W opisie wspomina, że miała wówczas idealną sylwetkę, mogła gnieść orzechy pośladkami i kochała ekstrawaganckie stroje. Była kolorowym ptakiem, co zresztą został jej do dziś. Liceum i jakieś osiemdziesiąt kilogramów wagi. Byłam jak Jagienka z Krzyżaków. Mogłam gnieść orzechy pośladkami. A patrząc na dzisiejsze kanony i moją ówczesną budowę, czyli stosunek talii do bioder, to wszystko się zgadzało, czytamy. Niestety jeszcze się nie dokopałam do zdjęć, gdzie byłoby widać moją sylwetkę, o ile takie istnieją, bo kochałam obszerne ubrania, swetry tacie podkradałam i długie spódnice w stylu cygańskim. Zawsze fascynowały mnie inne kultury, zdecydowanie barwniejsze w wyrazie jak Polska w latach komuny. Wszystko robiliśmy, by nie poddać się unifikacji i, pomimo wszechobecnych braków, we wszystkim byliśmy bardziej twórczy i kolorowi. Odwagę jednak trzeba było mieć na prowincji, być takim rajskim ptakiem. Tej odwagi uczyłam się od mamy i jej siostry, która mieszkała w stolicy i była z tych niepokornych, wyzwolonych i pyskatych. Cały wpis poniżej.